Cześć widzowie, ja jestem Adam, dzisiaj robimy skinka, jak mówiłem. Jak nie zostawiliście tam subskrypcji w tamtym filmiku, którym nagrywam, no to zostawcie w tym. Bo tak to, jak nie zostawicie subskrypcji, już nie nagrywam nic. Naprawdę. I chyba robię drugi kanał, bo mnie nie subskrybujecie. Co niektórzy, bo na przykład Piotrek, Mateusz, no to na pewno. I co niektórzy, wpisujemy sobie... Znajdziemy jakąś koszulkę, shirt? No mamy jakąś. Tylko musi... Shirt. Dobra. No to spodnie. Nie chcemy koszulki. Chyba to będzie bluza. Tak, bluza. Nie no widzowie, nie możemy zmienić tego skina. No to będziemy mieli tylko zieloną koszulkę. Pa!